Zapraszamy na Górski Podcast osiem A kropka P L.
Witamy na kolejnym podcaście osiem A i osiem Akademii kropka P L. Dzisiaj spotykamy się z Tomkiem Kamińskim, ratownikiem TOPR-u, który został ratownikiem niedawno. Cześć Tomek.
Cześć, witam wszystkich.
No i będziemy poruszać tematy związane jak zostać ratownikiem TOPR-u i na czym w ogóle ta praca, jeżeli to można uznać za pracę, chyba tak, polega. Ciekawe, bo Tomka poznałem w ogóle zimą w Tienszanie, kiedy byliśmy na nartach, na freeride, na skituringu i jakoś kontynuujemy cały czas naszą znajomość. Mamy przyjemność gościć Tomka w domu w Zakopanem. Tomek, jak zostaje się ratownikiem TOPR?
No przede wszystkim to nie jest tak, że każdy, kto chce i sobie nagle wymyśli, może zgłosić się i zostać ratownikiem. Egzaminy, czyli egzaminy wejściowe. Do tego, żeby przystąpić do egzaminów, trzeba złożyć oprócz podania, to trzeba złożyć jeszcze wykaz, czyli wykaz działalności górskiej i zarząd TOPR-u weryfikuje daną osobę na podstawie tego wykazu, czy ta osoba rzeczywiście spełnia warunki i interesuje się, czy ma jakąś przeszłość związaną z działalnością górską. Może być to różna działalność. Mamy w szeregach znakomitych wspinaczy, sportowców, grotołazów, ale nie jest tak, że każdy, kto chodzi do TOPR-u, to od razu jest dobry we wszystkim. Są ludzie, którzy na przykład z jaskiniami spotykają się pierwszy raz w życiu. No i dzięki temu, że mamy kursy, ponieważ staż kandydacki trwa no, około dwóch lat, to wtedy ludzie uczą się tego, zaznajmiają się z tymi technikami. Ponieważ techniki jaskiniowe są używane nie tylko w jaskiniach, ale również wiele technik górskich na zewnątrz jest na podstawie technik jaskiniowych ratowników. Wracając do tematu, najpierw jest egzamin wstępny.
Po tym okresie stażu dwuletniego.
Nie, najpierw jest w ogóle egzamin wstępny, żeby się dostać na staż. Potem staż, czyli ten okres kandydacki trwa około dwóch lat i jest zakończony egzaminem końcowym.
Co na takich egzaminach jest?
Na egzaminie wstępnym jest to znajomość wspinaczkowa. Zresztą na stronie TOPR-u można znaleźć dokładnie, jakie są wymagania. Jest to umiejętność wspinaczki, węzłów, jest test sprawnościowy i znajomość topografii.
A już na egzaminie tym końcowym po stażu?
No na tym końcowym egzaminie jest to jakby weryfikacja całej dwuletniej działalności. Też trzeba złożyć wykaz. To nie jest tak, że wystarczy tylko być na egzaminie, znaczy na, na szkoleniach i na dyżurach, ale również trzeba złożyć wykaz działalności okresu kandydackiego. Też są wymagania wspinaczkowe, skiturowe. Na egzaminie tym końcowym jest to egzamin z topografii, jest wspinaczka, techniki linowe, techniki jaskiniowe i jest również lawinoznawstwo i nawigacja.
Powiedz mi, czy ratownik to jest zawód, tak jak powiedziałem wcześniej, czy raczej pasja, czy inne motywacje są do wykonywania tego, tej czynności, tak?
Wiesz co, no motywacji jest na pewno co człowiek, to inna motywacja.
A jak tak?
Natomiast no, na pewno łączy wszystkich ta pasja do gór, no bo tutaj bez tego to w ogóle nie widzę sensu działalności w TOPR-ze. W moim przypadku to również poszerzenie swoich możliwości, daje mi to o wiele większe pole do manewru, szkolenia, wyjścia. Można powiedzieć, że Również takie uczucie, że jednak przez tyle lat coś się od tych gór brało, no i coś trzeba oddać.
Domyślam się, że po takim dwuletnim stażu kandydat jest już znany i jest to troszeczkę taka formalność ten egzamin. Później podczas pracy jako ratownik, czy są dalej jakieś testy weryfikacyjne, czy to po prostu znacie się wszyscy na tyle, że nie jest to potrzebne?
Wiesz co, tu się nie zgodzę, bo egzamin nie jest formalnością. To nie jest tylko pogadanka i uściśnięcie sobie ręki, tylko naprawdę jest to dosyć szczegółowa weryfikacja umiejętności danej osoby. Nie ma tutaj koleżeństwa. Człowiek, który nie zda tego testu, nie zostaje wyrzucony czy usunięty, tylko ma szansę za rok podejść jeszcze raz do egzaminu. Jego staż kandydacki przedłuża się o cały rok i ma wtedy czas na uzupełnienie braków. W moim przypadku było to mniej więcej pięćdziesiąt procent stanu początkowego kandydata zdało. Natomiast wracając do twojego pytania, tak, cały czas są szkolenia, cały czas, może nie ma testów sprawnościowych, ale jeżeli ktoś nie jest sprawny i nie potrafi podążyć i sprostać wymogom fizycznym, no to nie da sobie rady po prostu w górach, a jest to od razu zauważalne. Idzie się w grupach, rzadko kiedy ratownik wychodzi sam. Oczywiście zdarzają się takie przypadki, na przykład jak ktoś jest na dyżurze w schronisku, że trzeba podejść i pomóc, ale duże wyprawy są w większości, bierze większa liczba ratowników. Wtedy od razu widać, czy ktoś ma jakieś niedociągnięcia techniczne czy fizyczne. Cały czas organizowane są szkolenia. Ratownik jest zobowiązany raz na jakiś czas brać udział w tak zwanych unifikacjach, czyli takich szkoleniach obowiązkowych. No i każdy musi wyrobić odpowiednią liczbę dyżurów.
Właśnie w jakim systemie pracujecie?
Jako ochotnicy nie ma narzuconych ram dyżurów i czasowych, więc jeżeli jest czas i ochota, to wtedy dana osoba zgłasza się na dyżur i dyżuruje. Jeżeli jest wyprawa, no to wtedy zazwyczaj, oczywiście, jeżeli się jest na dyżurze, to z automatu się uczestniczy w wyprawie lub akcji. Jeżeli jest potrzeba większej ilości osób, to wtedy przychodzi powiadomienie z centrali i wtedy zgłaszamy się i jedziemy na centralę.
Więc siedzisz sobie wieczorem z żoną przy winie i, i masz z tyłu głowy, że nie możesz tego wina się napić, bo za chwilkę może być telefon.
Tak, często tak jest. Tak. No, zdarzają się przypadki, że akurat u nas było tak, wróciliśmy z wakacji, po iluś tam godzinach jazdy wracamy, jest to rozluźnienie, siadamy w domu, rozpakowaliśmy się, kolacja, przychodzi S M S, ja mówię, no niestety <laughs> muszę iść. No i wtedy parę godzin mnie nie było.
A właśnie jak łączysz życie rodzinne z ratownikiem? Bo w prywatnych rozmowach wychodzi, że tu jesteś trzy dni na jakimś kursie, szkoleniu czy unifikacji, za chwilkę znowu gdzieś na trzy dni cię nie ma.
Wiesz co, to może ja zawołam żonę, żeby tutaj się wypowiedziała na ten temat, bo z mojej perspektywy to na pewno trochę inaczej wygląda. <laughs> Natomiast no, staram się bardzo, żeby poświęcić również czas rodzinie i, i dla domu.
Jaka jest różnica pomiędzy ratownikiem zawodowym a ochotnikiem?
Ratownik zawodowy pracuje już w ramach czasowych i jest na etacie, czyli idzie do pracy, spędza tam dwanaście godzin. Z tego, co pamiętam, to są tak tygodniowo, czyli tydzień jest jakby w pracy, potem ma tydzień wolnego.
Ty ile dni spędzasz na dyżurach w miesiącu?
To wszystko zależy od tego, czy mam jakieś inne aktywności, że tak powiem.
No tak, oprócz tego, że jeszcze się chcesz wspinać i jeździć na nartach, to musisz zarabiać na życie.
Tak jest, zgadza się. No więc to są różne inne jeszcze aktywności. Jeżeli jest mniej, no to wtedy staram się więcej czasu poświęcić działalności w TOPRze. Jakoś to staram się dzielić. Różne są miesiące. Minimalną liczbą godzin, którą trzeba zrobić w ciągu roku, to jest sto dwadzieścia godzin na dyżurach. Nie mówmy o szkoleniach, bo to jest osobna liczba godzin, którą też trzeba zrobić, ale sto dwadzieścia godzin rocznie ratownik, ochotnik musi wypracować społecznie. No biorąc pod uwagę, że dyżur trwa dwanaście godzin, dziesięć dni w ciągu roku, dziesięć dni dwunastogodzinnych trzeba odpracować, to naprawdę nie jest dużo.
No tak, ale domyślam się, że jeżeli ktoś pracuje na etat, do tego musi uczestniczyć w szkoleniach i w unifikacjach, to raczej tak, to, to raczej ratownikiem nie zostaje, bo ponieważ cały urlop roczny, który ma, musi poświęcać na góry, na, na bycie ratownikiem.
No to wtedy jest dwa razy średnio. Tak, tak. Zgadza się. Wiele osób, które pracują w zawodach wolnych, mają dużo więcej czasu, ponieważ mogą sobie jakoś to ustawić. Natomiast mamy kolegów, którzy mają inne zawody. No i tutaj jest podziw dla nich, że potrafią jednak wygospodarować czas jeszcze na tą naszą działalność.
Lato czy zima są bardziej dla Was pracowite?
Oj, tutaj to by trzeba chyba zobaczyć jakieś statystyki, zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy statystyk. Różnie to bywa. Lato, wiadomo, jest olbrzymia liczba osób, które odwiedzają Tatry. Wspinacze, turyści, tych wypadków jest naprawdę dużo. No ale zimą również zdarzają się wypadki, prawda? Jesienią mieliśmy teraz tą słynną akcję Wielkiej Śnieżnej, która też zabrała olbrzymią liczbę godzin pracy. To była jesień, prawda? A uczestniczyło w tym bardzo dużo osób i wiele środków zostało w to zaangażowane.
Za chwilkę nastąpił wypadek na Giewoncie masowy, który szeroko w mediach w międzyczasie, który, który też szeroko się rozniósł po mediach.
W międzyczasie. Tak, w międzyczasie.
Bardzo został nagłośniony temat wynagrodzenia i zarobków dla toprowców. W takich momentach od razu się odzywają głosy, że akcje powinny być płatne, że turyści są nierozsądni. Jaka jest opinia ratowników? Czy faktycznie wprowadzenie opłat za akcje ratunkowe rozwiązałoby problem niefrasobliwości?
Znaczy wiesz co, to jest taki dosyć złożony problem. Tutaj najlepiej jakby ktoś wypowiedział się <laughs> z zarządu lub ktoś bardziej doświadczony ode mnie, ale na to trzeba patrzeć z różnych perspektyw. Z jednej strony tak, ta świadomość tego bata nad głową, że ktoś może być pociągnięty do odpowiedzialności finansowej za swoje niefrasobliwe działania w górach, na pewno by to jakoś działało, tak jak działa to na Słowacji. Z drugiej strony, aby wyegzekwować pieniądze z ubezpieczeń, trzeba powołać etaty, kontakt z ubezpieczalniami, odzyskiwanie tych pieniędzy, to jest znowu czas, to jest znowu zaangażowanie ludzi i pieniędzy w sam proces. Także to jest złożony tutaj problem. Nie chciałbym się aż tak szczegółowo...
No, z, z wypowiedzi yy, powiedzmy naczelnika TOPR-u można wyczytać, że tak naprawdę w krajach, w których akcje są płatne, jest to bardzo mały procent dochodów.
Zgadza się, tak, tak. Mhm.
Że to wbrew pozorom wszyscy sobie myślą, że płaćmy za akcje i, i tych pieniędzy będzie nagle bardzo dużo, to Jest nieprawdziwy, że koszty utrzymania jednak służby są tak duże, że nie da się tego pokryć z opłat za akcję.
Nie jest tak do końca, nie.
Śmigłowiec jest używany już w przeważającej liczbie akcji?
Jeżeli są takie warunki, które pozwalają użyć śmigłowca, to tak, oszczędza to przede wszystkim nasze zdrowie i czas.
Mhm.
Czas dotarcia do poszkodowanego zmniejsza się radykalnie. Gdyby nie było śmigłowca przy tej liczbie wypadków, gdzie czasami zdarzają się w tym samym czasie, równocześnie jest dwa, trzy, cztery wypadki, to bez śmigłowca naprawdę ci ludzie musieliby czekać bardzo, bardzo długo na jakąkolwiek pomoc.
W poprzednich latach były problemy ze śmigłowcem, albo był w naprawie, albo się wypożyczany z innych służb. Jak wygląda to teraz?
To znaczy jest tak, że raz w roku śmigłowiec przechodzi serwis. Właśnie w tym momencie zdaje się, że pod koniec tego tygodnia śmigłowiec będzie w serwisie, tylko że to jest przegląd techniczny, wymiana podstawowych elementów, badanie sprawności. Tego co wiem, to taki serwis trwa około dwóch, trzech tygodni. Natomiast raz na jakiś czas ten śmigłowiec musi iść do takiego generalnego serwisu.
Rozumiem, że w momencie, kiedy nie ma śmigłowca, to musicie pozyskać ten śmigłowiec z innych służb.
W skrajnych przypadkach, tak, wtedy większość wypadków jest obsługiwana bez śmigłowca. No nie bez znaczenia jest to, że właśnie ten okres serwisu śmigłowca wypada na okres jesienny, gdzie tych wypadków jest,
Tak, rozmawiamy w połowie listopada.
tak, jest bardzo mało.
Powiedz mi, co ratowników to denerwuje wśród turystów w poczynaniach?
No tak. <laughs> Można powiedzieć, że taka niefrasobliwość i nieświadomość zagrożeń, które mogą przynieść, które może przynieść działalność górska. Zdarza się wiele wypadków, które są jakby niezależne od wspinaczy czy turystów. Załamanie pogody, wypadek jakiś, w którym jest uraz. To są rzeczy, których ciężko jest uniknąć i które po prostu są to zdarzenia losowe, zdarzają się i wtedy tym ludziom trzeba pomóc i, i, i pomagamy bez komentarzy, <laughs> że tak powiem. No natomiast takie niefrasobliwe wyjścia w góry bez zbadania, gdzie się idzie, bez podstawowej topografii, bez zabrania ze sobą dodatkowego źródła światła. No jak wiadomo, w smartfonie jest latarka czy tam światełko, ale ona nie starsza na długo, więc można by uniknąć tych rzeczy, a znowu przez to zostajemy zaangażowani i moglibyśmy być użyci w innym miejscu, bo czasami wypadki zdarzają się jednocześnie. I wtedy kierownik dyżuru musi zdecydować, ilu ludzi wysłać w dane miejsce.
No, wydaje się, że dostępność sprzętu rośnie, zasobność kieszeni społeczeństwa rośnie. Mamy internet, który można się oczywiście edukować na różne sposoby i dobre i złe rzeczy czytać, ale rośnie też ilość uczestników różnego rodzaju kursów, na przykład turystyki zimowej. Wydaje się, że ta świadomość rośnie. Czy, czy tak się dzieje, czy po prostu...
Nie, no na pewno ona rośnie. To jest, ja uważam, że to jest sto procent, że ta świadomość wzrosła, ponieważ pomimo tego, że liczba ludzi, turystów, wspinaczy z każdym rokiem diametralnie rośnie, to jednak liczba wypadków nie rośnie w tym samym stopniu jak przyrost tej liczby osób. Więc na pewno ta świadomość wzrasta, na pewno możliwość zakupu sprzętu w tej chwili w takich dostępnych cenach, bo kiedyś jak sprzęt turystyczny czy wspinaczkowy wchodził na rynek, to to były, to były straszne pieniądze. Nie każdy mógł sobie na to pozwolić. A w tej chwili przez tą Komercjalizację i przez to, że tego sprzętu jest naprawdę dużo, konkurencja jest na rynku, więc sprzęt jest ogólnodostępny i rzeczywiście to widać, że ludzie coraz bardziej są przygotowani.
Porównując do innych sportów czy do innych aktywności, turystyka, trekking, wspinanie są raczej sportami tanimi, bo wystarczy już wziąć czy jeżdżenie na rowerze górskim, czy ski touring. Tam zupełnie inne kwoty wchodzą w grę i ten sprzęt jest dużo droższy. Tutaj wydaje mi się, że można to zrobić naprawdę jakoś sensownie i, i kupić ten sprzęt w dobrych cenach i dobrej jakości. Jednak cały czas są te przykłady, kiedy ludzie chodzą bez sprzętu, ale no bez tej wiedzy. Pogoda na przykład jest zła, a ktoś przyjechał na ten wymarzony urlop tygodniowy i obojętnie jaka jest pogoda, realizuje plan, nie patrząc na ostrzeżenia czy na prognozy pogody, on musi tam wejść.
Tak, no zgadza się. Ludzie chodzą w góry, nie mając świadomości tego, że pogoda może się szybko zmienić, a jak wiemy, w górach pogoda zmienia się radykalnie i to bardzo szybko. W lecie możemy mieć bardzo wysokie temperatury, nagle burze z opadami i bardzo niską temperaturę.
W wielu tekstach na osiem Akademii przewija się właśnie opinia o tym, że jesteśmy krajem nizinnym, więc świadomość społeczna o chodzeniu po górach czy o niebezpieczeństwach nie jest duża. Ja sam pamiętam sytuację, że w lipcu przy Morskim Oku turyści nie wierzą, że tam u góry jest śnieg. Wydaje mi się, że jak jest na dole trzydzieści stopni, to u góry tego śniegu nie może być, że to jest coś innego, że w każdym miesiącu powyżej pewnej wysokości w Tatrach może spaść śnieg i takie załamanie jest możliwe. Czy ratownicy prowadzą jakieś też edukacyjne akcje w tym kierunku?
Tak, TOPR przygotowuje i opracowuje dostępne online materiały informacyjne i szkoleniowe. A oprócz tego wielu ratowników pracuje i szkoli w zewnętrznych firmach.
Właśnie tych kursów zrobiło się ostatnio dosyć sporo i to dobrze, bo ta wiedza, którą można znaleźć w internecie, kiedy się ludzie edukują, jest czasem bardzo złej jakości i na pewno nikt tam za darmo nie przekazuje jej fachowo. Sam oczywiście na takich różnego rodzaju kursach i szkoleniach byłem i, i wiem, że ta wiedza jest z pierwszej ręki, aktualna wiedza przekazywana przez ratowników to no, jest wysokiej jakości.
Tak, zgadza się. Tu jednak ratownicy są znakomicie wyszkoleni, szkolą się cały czas, co chwilę są organizowane szkolenia, wymiana doświadczeń z innymi służbami ratowniczymi z całego świata, więc ratownicy są na bieżąco z aktualnymi technikami i rodzajami sprzętu używanego w górach.
No, dziękujemy Ci za przybliżenie pracy ratownika TOPR. Mam nadzieję, że będziecie mieli mniej, a nie więcej, w cudzysłowie mówiąc, klientów, że edukacja będzie rosła. Stąd też nasze podcasty, kolejne również z ratownikami TOPR-u, na bardziej szczegółowe tematy. A mam nadzieję, że jeszcze będziemy mogli w przyszłości się spotkać i nagrać coś.
Bardzo dziękuję.
Górski Podcast osiem A kropka P L.